Pani Marszałek, Pani Premier, Wysoka Izbo. Składam wniosek formalny o zwołanie przerwy i Konwentu Seniorów w celu wprowadzenia do porządku punktu dziennego właśnie debaty na temat tego, czy Polacy, Polska powinna przyjmować imigrantów z Azji i Afryki, czy nie. Pani premier szermowała tutaj słowem solidarność. Niestety, kiedy trzeba było sprowadzać, pomóc Polakom, Polakom, patriotom, ludziom, którzy kochają ten kraj, ale niestety znaleźli się poza granicami tego kraju na Kresach Wschodnich. Niestety o tym słowie solidarność rząd Platformy Obywatelskiej i P S L u nie pamiętał. Kiedy trzeba było wysupłać jakieś grosze, żeby sprowadzić Polaków z Donbasu, także z niebezpiecznego rejonu świata, którzy też tam narażają, narażają życie, Platforma i P S L niestety też o solidarności zapomina. Zapomina także o solidarności z polskimi bezrobotnymi, z polskimi e, e, samotnymi matkami, z matkami czy ojcami wychowującymi dzieci niepełnosprawne, które otrzymują e, na przykład zasiłek pielęgnacyjny w wysokości stu pięćdziesięciu kilku złotych miesięcznie. Natomiast dowiadujemy się z prasy, z mediów, że Polska ma przyjąć na początku dwa tysiące, teraz już dwanaście tysięcy. Trzeba mieć świadomość, że przyjmowanie silnych, zdrowych mężczyzn, którzy uciekają, zostawiając swoje rodziny, najczęściej kobiety i dzieci w swoim kraju, gdzie nie toczy się żadna wojna z przeciwnikiem zewnętrznym, z najeźdźcą, tylko wojna domowa, to są po prostu imigranci zarobkowi. Jak pani chce spojrzeć w twarz pielęgniarkom wczoraj protestującym, które po wielu latach pracy zarabiają tysiąc złotych, a tymczasem imigrant ma dostać bezpłatne mieszkanie i dwa i pół tysiąca blisko złotych na miesiąc na osobę. Proszę pani, biorąc pod uwagę styl życia tamtej grupy etnicznej, no musi pani mieć świadomość, że w ciągu kilku miesięcy będzie dziesięciokrotnie więcej tych osób, które ściągną tu ludzi i dziesięcioosobowa rodzina będzie dostawała dwadzieścia pięć tysięcy złotych na miesiąc i bezpłatne mieszkanie.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję. Dziękuję.
Trzeba nie mieć wyobraźni, żeby w ogóle coś takiego stawiać. I dlaczego pani zamyka usta?
Dziękuję.
I dlaczego pani zamyka usta?
Dlatego, że pana czas minął, panie pośle.
Pani premier powiedziała, że każdy będzie miał szansę się w tej sprawie wypowiedzieć.
Przekroczył pan osiemnaście sekund swoją wypowiedź.
Jeżeli jesteście państwo uczciwi, wprowadźmy ten punkt do porządku dziennego i debatujmy, bo pani premier mówi tylko o informowaniu, informowaniu ex post.
Panie pośle, czas minął.
Podejmuje pani decyzje w, wobec e, dotyczące wszystkich Polaków. Nie ma pani takiego mandatu.
Bardzo panu posłu dziękuję. Panie pośle, dziękuję bardzo. Regulamin w Sejmie obowiązuje.